Fundacja Trzy Maliny zajmuje się szyciem rehabilitacyjnych takich akcesoriów dla kobiet po mastektomii. Szyjemy poduszki w kształcie serca, które służą do rehabilitacji ręki po usunięciu węzłów chłonnych. Szyjemy torebki na butelki Redona, które są do drenów, żeby pacjentka mogła swobodnie po wyjściu ze szpitala poruszać się, nie była uwiązana butelką z drenem w domu. I teraz rozpoczynamy projekt szycia lap quiltów. To są takie kocyki do przykrywania na kolana dla pacjentów podczas leczenia chemioterapią, bo na chemioterapii jak się leży, to człowiek musi być przez dłuższy czas w bezruchu i jest po prostu pacjentom zimno, więc żeby tam na chemioterapii taki kocyk leżał, żeby mógł sobie każdy wziąć i się na nim nakryć. Fundacja powstała na bazie projektu Serce od Serca. Projekt Serce od Serca to jest taki projekt ogólnoświatowy. On się rozpoczął ponad dziesięć lat temu w Stanach. Tam wtedy zachorowała na raka piersi pielęgniarka anestezjologiczna i jej ciotki uszyły dla niej takie serce. To serce okazało się, one uszyły to serce w, w myślą o tym, żeby jej mm, u, trochę uradośnić ten okres leczenia, natomiast okazało się, że ten kształt właśnie takiego serduszka e, bardzo dobrze sprawdza się jako podpórka pod rękę przy rehabilitacji ręki u, i właśnie zapobiega zastojom limfy po usunięciu węzłów chłonnych. E, I tak to się zaczęło. Świat zaczął szyć. Myśmy wtedy jako Trzy Maliny podjęły się szycia tutaj na Pomorzu i poduszki dostarczane w tym projekcie szyjemy właśnie dla szpitali pomorskich tutaj w województwie. W Gdańsku, w Gdyni, w Kościerzynie, w Słupsku, wszędzie tam, gdzie są robione zabiegi mastektomii. Z Fundacją Trzy Maliny spotykamy się raz w miesiącu tutaj w pracowni Koty na Płoty. Spotkania są darmowe, każdy może dołączyć. Mamy taką ekipę, która zawsze przychodzi, dziewczyny, które przychodzą zawsze, a są także osoby, które przychodzą po raz pierwszy i zostają z nami, dołączając do malinowej rodziny. I spotykamy się na dwie, trzy, cztery godziny raz w miesiącu i szyjemy właśnie to, co nam potrzeba, czego nam brakuje. Jednego razu są to poduszki, drugiego razu są to torebki. Natomiast dużo osób też szyje w domach. My często dostajemy na przykład same zszyte serduszka do wypchania, ludzie nam przysyłają, wtedy na tych spotkaniach te poduszki wypychamy. Jak ktoś chce pomóc, a nie umie szyć, to może kupić materiał. Może zorganizować w swoim zakładzie pracy spotkanie integracyjne pracowników, gdzie my przyjedziemy i pokażemy co i jak, przyjedziemy z maszynami, przyjedziemy z instruktażem samobadania piersi, bo też takie szkolenia robimy. Można kupić nam materiał, można nam przesłać pieniążki na konto. Jest możliwości dużo.